O Boże, co ja mam na głowie? Jaki kokot. <laughs> Dobra, siemano. Drugi tydzień, drugi odcinek, drugi tydzień redukcji, bo nie dokończyłem. Siły mam, bo odżyłem lekko, znowu się wyspałem. My prime is coming. Podnieśmy tutaj roletę. Ciemno jeszcze na dworze. Już nie tak jasno, tak jak było wcześniej. Dni są krótsze, to dlatego. 5 rano. Zobaczcie, jakie mam piękne gwiazdki na pryszcze. Lecę się ważyć bez przedłużania, lecimy, bo czas jak zwykle ograniczony, bo praca, bo rano trening, jeszcze raporcik teraz trzeba zrobić, no i nagrać wam vloga. A to już lecimy, tu jest jeszcze Micuś. Micuś, pozdrowisz do vloga? Micuś, pozdrowisz do vloga? Ej, Micek! Micek jest zamulony, ok? Ale zaraz mu dam jeść i już nie będzie taki zamulony. Widzimy się przy wadze.
The seasons turn and change just like your mind. Like the sun gives into the moon, into the night. Time continues marching, it slowly crawls. With each new one starting, I recall. You came into my life just like another season. Not for long, just a time, just like another season. Maybe this time next year you'll reappear for no reason, but I'll cherish every day until you come my way this season.
Dobrze, siemano, czekajcie, odpalę inne światło, w sensie kolor. Niech będzie, dobra, ten niech będzie, bo ten jest taki niby ciepły, niby nie. Pół na pół, wiecie, o co chodzi, zbalansowany. Posiłek pierwszy przedtreningowy, bo jak wiecie, trenuję zawsze po pierwszym posiłku, znaczy zazwyczaj jak pracuję, tak jest najlepiej, bo po prostu jak siedzę w pracy i czekam na ten trening, to jest naprawdę słabo, później z energią tak Średnio i z chęciami do życia w ogóle. Dobra, najpierw suplementacja. Od razu chciałbym tutaj powiedzieć, że mam swój kod na Gymshow, także zapraszam do korzystania z niego. Minus 7% na cały asortyment. A z suplementacji mam tu tak: kompleks witamin, 3 kapsułki omegi, astragalus, cynk, berberynę i w kroplach mamy D3 plus K2. Fajna opcja w kroplach, tylko że trzeba jednak osobno brać i to jest jedyny minus, ale cenowo chyba wychodzi lepiej. A tutaj mamy posiłek. W ogóle w końcu kupiłem ten kleik. Pierwszy raz kupiłem w życiu kleik, znaczy ja go już jadłem wcześniej, ale pierwszy raz w życiu kupiłem ten kleik dla dzieci, bo zawsze mówiłem takie, po co wymyślanie, ale naprawdę smakuje on lepiej, jak teraz pojadłem, byłem w Gdańsku u chłopaków, no to smakuje lepiej. Także 120 gramów kleiku ryżowego, 500 ml wody, słodzik, aromat, jeden banan, cynamon. Tak to wygląda. A tutaj mamy 45 gramów WPI z Dymatize'a, smak waniliowy, 15 ml oleju MCT oraz 35 ml wody. Jest taka mega gęsta polewa, patrzcie, nawet się nie wyleje. Ja zabieram się za ten posiłek, jem go szybko, widzimy się pewnie na siłowni. Jedzenie już się robi w airfryerze i do góry w ryżowarze, chciałem powiedzieć, nie, w Thermomixie. Także ja teraz będę to jadł. Połknę wszystkie tabletki. I co jeszcze chciałem dodać? A, że czuję się mega dobrze ostatnio. Dbam o ten sen. Zresztą jak widzicie, jest więcej energii na tych odcinkach. Dbam o ten sen. Wyrzuciłem ten cukier w ogóle z diety. Może to placebo, ale według mnie nie i czuję się o wiele lepiej bez tego cukru. No i sama redukcja, nie? Nie czuję się tak ociężale. Chociaż maksymalnie ważyłem 90,5 kg, także nie ma co mówić, że się czułem ociężale. No ale wiecie, jak to jest. Co obejrzymy sobie? Nick Strength and Power, później może Maciej na bagło, zobaczymy, na co będę miał ochotę. Widzimy się na treningu pewnie. Przedtreningówka, tutaj mamy intra-workout 30 EA, 30 dekstrozy oraz 10 kreatyny. Piję to i lecimy na push, kurwa.
O kurwa.
Dobra, nagrywam to mega na szybko, bo jestem po siłowni. Jadę zaraz do pracy. Jak widzicie, jestem już nawet cały ubrany w pokoju. Więc szybko jem ten posiłek potreningowy. <clears throat> Tak, było 30 gramów jeszcze suszonej żurawiny, ale zjadłem już ją w kuchni z pośpiechu. A tutaj mamy 150 gramów ryżu jaśminowego, 180 gramów piersi z kurczaka, sorry, z indyka, ketchup zero, sól i tak wygląda posiłek. Jadę do pracy i widzimy się pewnie w pracy, pokażę wam, co jem w pracy. Yo! Dobra, posiłek czwarty. <clears throat> Niestety trzeciego nie nagrałem, ale była to pieczona owsianka z airfryera, 100 gramów płatków owsianych tam było, 20 WPI, 2 jajka i to chyba tyle, a i owoce maliny. Tu mamy, oj sorry, tu mam posiłek czwarty, 130 ryżu parabolicznego, 150 <clears throat> piersi z indyka i ogórek oraz sól.
Weź paragon, aby otworzyć bramkę wyjściową.
Ej, nie jest już tak gorąco na dworze. Jestem pod Lidlem. Zakupy. Podstawowe zakupiki. O, dobra, nie zostawiłem odpalonego światła, w sensie w aucie. To dobrze. Bez problemów wyjadę. Boże, co ja mam na głowie? Muszę do fryzjera się umówić. Czy tam do barbera, I don't know. Jedno to samo. Czekajcie, kliknę, żeby Lidla było widać. Dobra. Wracam do domu. Nie nagrałem wam dwóch posiłków, przepraszam, ale ja już myślę tylko o jedzeniu. Jest drugi tydzień redukcji, ja już tylko o jedzeniu myślę. I myślałem, że po prostu wsunę ten posiłek w 3 sekundy, także zapomniałem nagrać. Tak wyszło, dzisiaj 10 godzin w pracy. Minęło szybko, ładuję wszystko do autka, do Ibiski. I lecimy do domu na posiłek ostatni. Oh. Także widzimy się w domku. Dobra, siemano, jestem po pracy już w domku. <clears throat> Posiłek ostatni. W bluzie oczywiście. A jak to? Inaczej. Serek wiejski 200 gramów oraz 60 gramów masła orzechowego. Ja tu mam 40 gramów tego zwykłego i 20 gramów migdałowego. I troszkę soli na te masło, bo lepiej jakoś smakuje tak z solą. Spróbujcie, polecam. I co? Edek się śmieje, że to jest posiłek typu Ify. No, trudno się nie zgodzić, ale tak mam w rozpisce od Łukasza i tak będę jadł. Ja pewnie teraz zgram wszystkie pliki, które dzisiaj nagrałem na komputer. I co? Zrobię to, jutro zacznę montować vloga i z tego oto miejsca chciałem się pożegnać. Pamiętajcie, używajcie mojego kodu dombekk na Gymshopie. Zostawcie suba, lajka, komentarz, podajcie na Instagrama dombekk_. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie, życzę wam udanego dnia, dobrej nocy, smacznego, miłego kręcenia cardio. Czego sobie życzycie? Na razie. Pamiętajcie, nie? Użyjcie mojego kodu.